Myślicie, że hollywoodzkie widowiska w każdym kraju wyświetlane są w tej samej wersji? Nic bardziej mylnego. Zmiany wersji dla międzynarodowych widowni to praktyka często spotykana i dziś przyjrzymy się kilku najciekawszym przykładom. Ostatnio dość sporo mówi się o zmianie pewnych elementów ze względu na dystrybucję w innych krajach. Szczególnie głośno było w przypadku Pięknej i Bestii, wokół której narosło sporo kontrowersji dotyczących homoseksualnego wątku. Na szczęście ani w Rosji, ani w Malezji film nie doczekał się cięć, choć w tym pierwszym kraju film był dozwolony tylko dla osób od szesnastego roku życia.
Who breaks hearts like Gaston? Who's much more than the sum of his parts like Gaston? As a specimen, yes, I'm intimidating.
Najczęściej jednak zmiana niektórych elementów filmu ma bardziej szlachetne powody. Najlepszym tego przykładem jest Pixar i Disney, którzy bardzo często modyfikują niektóre elementy swoich filmów, by były lepiej zrozumiałe dla widzów z innych krajów, najczęściej dzieci. Czasem chodzi jedynie o przetłumaczenie jakiegoś napisu na inny język lub zmienia się go na jakiś element, który jest lepiej zrozumiały dla międzynarodowego widza. Tak było na przykład w Uniwersytecie Potwornym. Twórcy nie ograniczają się jednak tylko do napisów. Na przykład w Zwierzogrodzie, w zależności od kraju, różne zwierzęta są gospodarzami programu informacyjnego. W Stanach Zjednoczonych i Kanadzie jest to łoś, w Japonii tanuki, w Australii koala, zaś w Chinach jest to panda i tak dalej, i tak dalej. W animacji w głowie się nie mieści jest scena, w której Riley odrzuca brokuły. W japońskiej wersji jednak użyto zielonej papryki, bo najwyraźniej japońskie dzieci lubią brokuły. Obrzydlistwo. W tym samym filmie zmieniono także sport, który oglądają emocje taty głównej bohaterki. W oryginalnej wersji jest to hokej. W międzynarodowej jest to piłka nożna, która jest bardziej znaną dyscypliną. Te niewielkie elementy świadczą jednak o tym, że twórcy z wielką troską traktują zagraniczne rynki, szczególnie tak wielkie jak Wielka Brytania, Francja, Korea Południowa, Meksyk czy Brazylia. Na przykład w Kapitanie Ameryce i Zimowym Żołnierzu lista bohatera z rzeczami do nadrobienia różni się w zależności od kraju. Na liście znajdują się zazwyczaj Gwiezdne Wojny na równi ze Star Trekiem, Rocky i Rocky dwa, a także Nirvana. Na liście Wielkiej Brytanii dochodzą do tego Sherlock oraz Beatlesi, w Korei Południowej koniecznie trzeba nadrobić Oldboya i pograć w Dance Dance Revolution, Ameryka Łacińska dostała Shakirę, a Francja Daft Punk i Piąty Element. Zawartość listy zmienia się także w Rosji, Włoszech, Hiszpanii, Niemczech i Brazylii. Oczywiście można dopatrzeć się w tym szczypty cynizmu, w końcu chodzi też o to, by dobrze sprzedać film w innych krajach. Szczególnie, że jest kilka przypadków, w których te zmiany wydają się znacznie mniej szlachetne. Za przykład podajmy Ironmana trzy. To żadna tajemnica, że chiński rynek daje filmom ogromne zyski i chętnie współfinansuje hollywoodzkie produkcje. Nie inaczej było w przypadku filmu Marvela. Iron Man trzy był tworzony przy współudziale firmy D M G Entertainment, która także dystrybuowała film w Chinach. Tamtejsza wersja zawierała około cztery minuty nowych scen, które zaprezentowały rozszerzoną rolę doktora Wu granego przez Wanga Siuci oraz aktorkę Fan Bingbing. Ponadto chińska wersja zawierała więcej lokowań tamtejszych produktów. Czy muszę zaznaczać, że są to kompletnie zbędne dla fabuły elementy? No cóż, czego się nie robi dla pieniędzy.
吴医生，他马上到了。
知道了。
Mówiąc o wielkich korporacjach, które chętnie wcisną kilka dolarów do filmu, spójrzmy także na przykład Człowieka Demolki. W tym świecie przyszłości jedyną siecią restauracji, która przetrwała, jest Taco Bell, jedna z najsłynniejszych sieci fast foodowych. W Europie była jednak mało znana, więc zmieniono w postprodukcji wszelkie nazwy i loga na Pizza Hut. Nawet nagrano na nowo ścieżki dialogowe, które niestety nie brzmią zbyt dobrze czasami.
He says I save his life, which I'm not even sure I did, and my reward is dinner and dancing at Taco Bell. I mean, hey, I like Mexican food, but come on.
Your tone is quasi-facetious, but you do not realize that Taco Bell was the only restaurant to survive the franchise wars.
He says I save his life, which I'm not even sure I did, and my reward is dinner and dancing at Pizza Hut. I mean, hey, I like a big fat piece of pizza, but come on.
Your tone is quasi-facetious, but you do not realize that Pizza Hut was the only restaurant to survive the franchise wars.
Różnice kulturowe chyba najlepiej są widoczne w przypadku filmu Grindhouse w reżyserii Roberta Rodrigueza i Quentina Tarantino. Ich dzieło to tak zwany double feature, czyli zbiór dwóch filmów, których pokazy były niezwykle popularne w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Nazwa Grindhouse pochodzi zresztą od nieoficjalnego terminu, którym określano kina wyświetlające filmy exploitation, jak filmy kung fu, blaxploitation, giallo czy spaghetti westerny, bardzo często w formie podwójnego seansu. Tarantino i Rodriguez zrobili więc wszystko, by przywrócić czar ich młodości. Stworzyli dwa filmy klasy B, postarzyli je, a między nie wrzucili zwiastuny fikcyjnych filmów. Wszystko po to, by choć na chwilę poczuć się jak w latach siedemdziesiątych. Niestety w Polsce, jak i w całej Europie filmy te zostały wydane osobno i to bez fikcyjnych zwiastunów. Tarantino argumentował taką decyzję tym, że w Europie tradycja podwójnych seansów i kin Grindhouse nie jest zbyt znana, więc nie było sensu wydawać filmów w taki sposób. Według niektórych jednak taka praktyka była kierowana chęcią zwiększenia zysków. Trudno powiedzieć, po której stronie leży racja.
Two no-holds-barred feature-length motion pictures for the price of one.
Czas na moją ulubioną historię. Okazuje się, że w latach siedemdziesiątych w Wielkiej Brytanii filmy kung fu były tak popularne, że dzieciaki zaczęły okładać się nunchakami, co stało się ogólnokrajowym problemem i to na tyle poważnym, że postanowiono wprowadzić cenzurę. Zabawki, jak i prawdziwe bronie zostały wycofane ze sprzedaży, a fani Bruce'a Lee nie mogli zobaczyć go w akcji, ponieważ sceny z nunchakami zostały wycięte. Ale to jest nic. Wojownicze żółwie ninja w Wielkiej Brytanii pojawiły się pod tytułem Teenage Mutant Hero Turtles, by nie rodzić skojarzeń ze sztukami walki, a wszystkie sceny z Michelangelo posługującym się nunchakiem zostały wycięte. To zmusiło też twórców animacji, by zmienić jego broń na kaginałę, czyli kotwiczkę na linie, która na pewno była mniej spektakularną bronią niż nunchako. Co ciekawe, do naszego kraju dotarła właśnie obcięta brytyjska wersja. No ale cóż, czego się nie robi dla bezpieczeństwa najmłodszych. A wy co uważacie o takich zmianach ze względu na kraj wyświetlania? Ciekawa praktyka, czy niepotrzebne widzimisię? Dajcie znać w komentarzach i koniecznie zobaczcie nasze poprzednie odcinki. Albo te przyszłe, jeśli oglądacie to w jakiejś niedalekiej przyszłości, albo dalekiej. Dzięki wielkie i do zobaczenia.